Cześć, tu 90 sekund z Dagmarą Małgorzatą, autorką współczesnych samym sobie. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, a uwierz mi, chcesz wiedzieć więcej, kliknij link w opisie po tym, jak zobaczysz ten filmik. Wybaczcie tego gluta w gardle. Dziś przelew 33. Za święta. Kwota zszargane nerwy. Cytat. Ludzie sami muszą chcieć się zatrzymać i przypomnieć sobie o tym, co jest najważniejsze, czyli o spokoju, uczuciu radości, że oto na świat dzień po Wigilii przyszło Boże Dziecię. Niestety, konsumpcyjne spojrzenie na to święto przykryło to, co najistotniejsze, warstwą wszystkiego, co najgorsze. Dlatego wszyscy wpadają w owy świąteczny wir, ale zanim do tego dojdzie, warto byłoby zadać sobie kilka pytań. O jakie pytania chodzi, nie będę Wam mówiła, ale myślę, że wszyscy przeżywamy ten świąteczny szał. Kolejny cytat. Nie odkładajmy wszystkiego, co dobre na święta, pozwalając sobie w każdy inny dzień na często niewyszukane zachowania. Kolejny cytat. Wszystko to możemy osiągnąć, zadając sobie właściwe pytania każdego dnia, między innymi, czy chcę robić to, co robię i jaki obieram kurs w swoim życiu. Tak, tam są wcześniej jeszcze inne pytania, ale serio, może zastanówmy się na co dzień, jak to jest, jak nam się żyje, żeby na święta naprawdę poczuć tę magię. Tego Wam życzę, tego sobie, nam życzę, po prostu.